Dzień dobry. W tym filmie omówię programowanie w Scratchu trójce. Tematem będzie interakcja pomiędzy duszkami. Interakcja będzie polegała na tym, że gdy duszki się dotkną, nastąpi zmiana sceny na kolejną scenę. Jak to zrobić? Wykorzystam program zainstalowany na komputerze. Poczekam, aż się program wczyta. Mamy kotka. Kotka tutaj sobie pomniejszymy do siedemdziesiąt pięć procent wartości i przystępujemy do ustawienia parametrów. Ruch. Chcemy, żeby duszek wczytał nam się na środku ekranu. Następnie tutaj będzie strzałka w prawą stronę. Duszek pójdzie nam o dziesięć kroków. Następnie pójdzie w prawą stronę. Gdy dojdzie do końca ekranu, ma się odbić i następnie styl obrotu będzie lewo-prawo. O tym, yy, dlaczego wybrałem te parametry, było to omówione w poprzednim filmie. Tutaj zmienimy sobie kierunek lewa strona. Ponownie duplikuję. Tutaj będzie góra. Ok, i teraz duplikuj dół. Mamy sterowanie. Góra, dół, lewo, prawo. Teraz jeszcze potrzebny jest nam kolejny duszek. Klikamy sobie tutaj w tej sekcji, wybieramy wybierz duszka. Tutaj możemy wybierać sobie tematycznie. Ja wybieram sobie jabłuszko. Jabłuszko wczyta nam się na środku. Ustawimy sobie tutaj jabłuszko i teraz e, dla jabłuszka również ustalimy sobie zdarzenie, że gdy będzie kliknięta flaga, jabłuszko ma wczytać nam się w tej pozycji. I teraz zobaczcie, przesuwam sobie tutaj duszki, robię koniec gry, początek, duszki wczytały nam się w określonej pozycji. Teraz muszę jeszcze ustawić parametry do sceny, żebyśmy wiedzieli o tym, że scena zmieniła nam się. W tym celu klikamy sobie tutaj dwa razy na scena. Zobaczcie, zmieniły nam się troszeczkę inne parametry i teraz klikamy tła.
Tutaj możemy zrobić sobie duplikuj. Pojawiło nam się drugie, drugie takie same tło. Następnie wybieramy na pędzel i tutaj wpiszemy sobie jedynkę. Zobaczcie, jedynka od razu pojawiła nam się w lewym górnym rogu. Teraz klikamy na tle drugim, wpisujemy dwójeczka. OK. Wracamy do jedynki i wybieramy skrypt. Wybieramy tutaj polecenie zdarzenia, kiedy kliknięto flagę, wygląd, ma wczytać nam się tło pierwsze. Tutaj. I teraz ustawiliśmy polecenia dla sceny, ponieważ tutaj w tej chwili aktywna jest scena pierwsza. Ustaliliśmy, że gdy klikniemy na flagę, to wczyta nam się tło pierwsze. Wracamy do duszka pierwszego. I teraz wybieramy zdarzenia, kontrola, przepraszam bardzo, i wybieramy tutaj blok. Ten bloczek, te tutaj elementy przesuniemy w dół, żeby zrobić miejsce tutaj do tego bloku. Mamy jeżeli coś, to, a więc mamy tutaj kontrola. My wybraliśmy blok jeżeli coś, to. Następnie mamy zdarzenia. Zdarzenia, zdarzenia, czujnik, przepraszam bardzo. Mamy jeżeli dotyka. I teraz tutaj wybieramy sobie jabłuszko. A więc wybieramy warunek, że jeżeli kotek dotknie jabłuszka, to ma coś się wydarzyć. Co? Wybieramy sobie wygląd i teraz robimy sobie, że gdy kotek dotknie jabłuszka, tło zmieni nam się na tło drugie. Sprawdzamy. Koniec gry, początek. Z tym, że ja w tej chwili ustawiłem ten warunek na strzałkę w prawą stronę i sprawdzimy. Idzie, idzie, idzie. Dotknął jabłuszka i zobaczcie, scena zmieniła nam się na scenę drugą. I teraz sprawdzimy, czy działa polecenie do sceny. Pasuje wszystko. Zobaczcie, koniec gry, początek.
Kotek przesuwając się, gdy dotyka jabłuszka, scena zmieniła nam się na scenę drugą. Teraz, żeby ten y, warunek odnośnie dotknięcia i zmiany sceny zadziałał na każdym kierunku y, sterowania dla kotka, duplikujemy ten blok i podpinamy pod każdy kierunek tutaj poruszania się dla naszego duszka kotka. Tu możemy przewinąć w dół, duplikujemy, podpinamy, robimy koniec gry, początek i teraz zobaczcie, góra, tutaj i teraz duszek idzie w dół, dotknął jabłuszka, scena zmieniła nam się na drugą. Koniec gry, początek, idziemy w dół, przesuwamy się, kotek idzie w górę, dotyka jabłuszka, scena zmieniła nam się na drugą. Także w ten sposób ustawiliśmy parametry sterowania dla naszego duszka i do zmiany tych wszystkich warunków, które były potrzebne do wykonania tego zadania. I na tym polegała interakcja pomiędzy duszkiem kotkiem a jabłuszkiem. W tym przypadku mam ustawione, że gdy duszek kotek dotyka jabłuszka, scena z jedynki zmienia nam się na drugą. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do wstawiania łapek w górę lub w dół, czy film Wam się podobał, czy był przydatny, czy nie. Bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kolejnych kanałów i do oglądania kolejnych filmów. Dziękuję bardzo.